Jest osiemnasty dzień miesiąca. Za dwa dni musisz zapłacić ZUS, za tydzień pensję dla ludzi, a na koncie firmowym pustka. Patrzysz na telefon i wiesz, że musisz wykonać ten jeden upokarzający telefon do swojego najlepszego klienta, tego, który zostawił ciebie najwięcej pieniędzy. I musisz go zapytać o swoje własne, ciężko zarobione pieniądze z faktury wystawionej trzydzieści dni temu. Czujesz ten uścisk w żołądku? To poczucie, że z prezesa własnej firmy zmieniasz się w windykatora? Znam to i powiem Ci coś, co może Cię zszokować. Opóźniona faktura to nie jest Twój prawdziwy problem. Zobacz, co tu się dzieje. Problem to nie jest ten jeden klient i ta jedna faktura. Problem to system, w którym Twój cash flow, Twoja płynność, Twoja zdolność do zapłacenia własnej pensji zależy od czyjegoś widzimisię. Oddałeś stery swojego statku komuś innemu. Jesteś zakładnikiem. Twoim zadaniem nie jest dzwonienie do klientów i proszenie o pieniądze. Twoim zadaniem jest rozwijać firmę, zdobywać nowych klientów i budować wartość. Każda minuta, którą spędzasz na myśleniu o tej niezapłaconej fakturze, to minuta skradziona z przyszłości biznesu. To absurd, musisz odciąć ten kabel. Pytanie, które musisz sobie zadać, nie brzmi, czy mnie na to stać. Prawdziwe pytanie brzmi, czy twój święty spokój, twoja zdolność do spania w nocy i czas, który możesz poświęcić na rozwój firmy zamiast na windykację, są warte tych dwóch do trzech procent wartości faktury. Koniec z teorią. W opisie pod tym filmem umieściłem link do prostego kalkulatora. Kliknij, zobacz symulację dla swojej faktury i sam zdecyduj, ile jest warta twoja wolność. Przestań być windykatorem we własnej firmie, zacznij być jej prezesem. A teraz posłuchaj uważnie, co by było, gdybyś mógł zamienić tę fakturę, ten kawałek papieru z przyszłą obietnicą zapłaty na prawdziwą gotówkę na koncie w dwadzieścia cztery godziny? To nie jest kredyt, to nie jest pożyczka, to prosta transakcja, która nazywa się faktoring. Pomyśl o tym tak, sprzedajesz swoją fakturę firmie faktoringowej powiedzmy za dziewięćdziesiąt siedem procent jej wartości. Oni od razu przelewają ci pieniądze, a potem sami cierpliwie czekają, jak twój kontrahent im zapłaci. Ty masz gotówkę, problem z głowy, odzyskujesz pełną kontrolę. Daj znać, co o tym myślisz. Jeśli chcesz więcej praktycznych informacji ze świata finansów, subskrybuj ten kanał, odwiedź nasze social media na Facebooku i odwiedź Bankier Smart, gdzie znajdziesz masę przydatnej wiedzy, artykułów, dzięki którym możesz poprawić swoje życie finansowe. Wszystkiego dobrego, cześć!